Witam, dawno nic nie nagrywałem. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać kilka kraków moim nowym batem. Bat y, wykonany z linki polipropylenowej, którą dostałem od mojego przyjaciela. Y, jest bardzo cienka, więc ten cienki i lekki bat jest wykonany z dwudziestu linek. Y, końcówka jest y, z dziesięciu. Y, rękojeść również lekka, z rurki, z włókna szklanego, rękojeść z kangura, fal z paracordu, lekki, przyjemny bacik. Naprawdę fajnie chodzi. Strzela głośno, jest celny do wszystkich podstawowych kraków, nawet do jakichś rutines bardzo się nadaje. Wyjątkowo mi wyszedł. A przy tym jest ładny. Dziękuję.